W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. Z Chrystusem zostałem przybity do krzyża, teraz zaś już nie ja żyję, lecz żyje we mnie Chrystus. Dziś w zakonach franciszkańskich wspominamy błogosławionego Władysława z Gielniowa, prezbitera. W tej mszy świętej modlę się o zdrowie, siłę, wytrwanie i pomoc w trudnym doświadczeniu dla Doroty przeżywającej pięćdziesiąte urodziny. Abyśmy z czystym sercem Bogu mogli złożyć tę ofiarę, przeprośmy Go za nasze grzechy.
Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, czynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący, odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Módlmy się. Boże, Ty uczyniłeś błogosławionego Władysława Prezbitera miłośnikiem i głosicielem Chrystusowego Krzyża. Spraw za jego wstawiennictwem, abyśmy jako uczestnicy cierpień Chrystusa zostali napełnieni radością, gdy się objawi w chwale, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Czytanie z księgi proroka Aggeusza. W drugim roku rządów króla Dariusza, w pierwszym dniu szóstego miesiąca, Pan skierował te słowa przez proroka Aggeusza do Zoroba- Zorobabela, syna Szealtiela, namiestnika Judy, i do arcykapłana Jozuego, syna Josadaka. Tak mówi Pan zastępów. Ten lud powiada, jeszcze nie nadszedł czas, by odbudowywać dom pański. Wówczas Pan skierował te słowa przez proroka Aggeusza. Czy to jest stosowny czas dla was, byście spoczywali w domach wyłożonych płytami, podczas gdy ten dom leży w gruzach? A teraz tak, mówi Pan zastępów. Zastanówcie się dobrze nad swoim postępowaniem. Siejecie wiele, lecz plon macie lichy. Przyjmujecie pokarm, lecz nie macie go dosyta. Pijecie, lecz nie gasicie pragnienia. Okrywacie się, lecz się nie rozgrzewacie. Ten, kto pracuje dla zarobku, pracuje dla dziurawego mieszka. Tak mówi Pan zastępów. Zastanówcie się dobrze nad swoim postępowaniem. Wyjdźcie w góry i sprowadźcie drewno, a budujcie ten, ten dom, bym sobie w nim upodobał i doznał czci, mówi Pan. Oto Słowo Boże. Pan w swoim ludzie upodobał sobie.
Śpiewajcie Panu pieśń nową, głoście Jego chwałę w zgromadzeniu świętych. Niech się Izrael cieszy swoim Stwórcą, a synowie Syjonu radują swym Królem. Pan w swoim. Niech imię Jego czczą tańcem, niech grają Mu na bębnie i cytrze, bo Pan swój lud miłuje, pokornych wieńczy zwycięstwem. Niech święci cieszą się w chwale, niech się weselą przy uczcie niebieskiej. Chwała Boża niech będzie w ich ustach, to jest chwałą wszystkich Jego świętych. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Ja jestem drogą i prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Alleluja.
Alleluja. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Tetrarcha Herod posłyszał o wszystkich cudach zdziałanych przez Chrystusa i był zaniepokojony. Niektórzy bowiem mówili, że Jan powstał z martwych, inni, że zjawił się Eliasz, jeszcze inni, że któryś z dawnych proroków zmartwychwstał. A Herod mówił: ja nakazałem ściąć. Któż więc jest ten, o którym takie rzeczy słyszę? I starał się go zobaczyć. Oto słowo Pańskie. Zastanawiam się, czy Herod miał świadomość pewnej subtelności, jaka rozgrywa się w sercu człowieka, kiedy chce się spotkać Chrystusa. Zobaczyć Chrystusa to nie to samo, co zobaczyć się z Chrystusem. Zetknąć się z Chrystusem to nie to samo, co spotkać Go. Dzisiejsza Ewangelia mówi o niepokoju, jaki zrodził się w sercu Heroda na wieść o tym, że jest ktoś, kto może mu zagrażać w politycznym porządku, ale też i pod względem pewnej konkurencyjności, jeśli chodzi o autorytet. Czy ten niepokój prowadzi Chrystusa do prawdziwego spotkania, Heroda do prawdziwego spotkania z Chrystusem? Czy ten niepokój zasiewa w nim pragnienie przemiany serca? Tego nie wiemy. Prawdopodobnie nie.
Pytanie, jakie płynie z dzisiejszej Ewangelii do nas, które powinno nurtować nasze serca, jest następujące. Czy we mnie niepokój powodowany tym, co widzę, tym, co we mnie się dzieje, prowadzi do rzeczywiście spotkania z Chrystusem, które przemienia? Bo można tutaj być fizycznie, ale nigdy nie poczuć obecności Boga. Można przeżywać kryzys, cierpienie, ale nigdy nie dotknąć, nie pozwolić się dotknąć przemieniającej łasce Boga. Można słyszeć, ale nie usłyszeć. Można widzieć, ale nie dostrzec. Można czuć, ale tak naprawdę nie doświadczyć. Niech dzisiejsze spotkanie z Chrystusem pozwoli nam zbliżyć się do tej tajemnicy, która będzie przemieniać nasze życie całkowicie. Zjednoczeni z Chrystusem módlmy się gorliwie do Ojca Niebieskiego.
Módlmy się za papieża Leona, aby Pan Bóg umacniał w nim miłość i gorliwość apostolską. Ciebie prosimy. Módlmy się za całą ludzkość, aby uniknęła wojen niosących śmierć i zniszczenie. Ciebie prosimy. Módlmy się za powołanych do służby w Kościele, aby współdziałali z łaską Bożą i dążyli do świętości. Ciebie prosimy. Módlmy się o zdrowie, siłę, wytrwanie i pomoc w trudnym doświadczeniu dla Doroty. Ciebie prosimy. Módlmy się za nas tutaj zgromadzonych, aby Pan Bóg zachował nas od wszelkiego zła. Ciebie prosimy.
Boże, przyjmij łaskawie nasze błagania i daj nam pragnienie osiągnięcia Królestwa Bożego przez Chrystusa Pana naszego. Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy chleb, który jest owocem ziemi i pracy rąk ludzkich. Tobie go przynosimy, aby stał się dla nas chlebem życia.
Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy wino, które jest owocem winnego krzewu i pracy rąk ludzkich. Tobie je przynosimy, aby stało się dla nas napojem duchowym.
Błogosławiony jesteś Boże, Ojciec
Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący.
Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich, na cześć i chwałę swojego imienia, także na pożytek nasz, całego Kościoła Świętego.
Wszechmogący Boże, składamy Ci ofiarę uwielbienia na cześć błogosławionego Władysława, który żyjąc nieustannie w umartwieniu stał się miłą Tobie ofiarą przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim wznosimy je do Pana.
W górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu.
Godne to i sprawiedliwe.
Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, a dla nas zbawienne, abyśmy Tobie składali dziękczynienie i Ciebie wychwalali, Panie Ojcze Niebieski, Wszechmogący i Miłosierny Boże. W świętych, którzy oddali się Chrystusowi ze względu na Królestwo Niebieskie, wychwalamy Twoją cudowną opatrzność. Ty powołujesz wybranych do pierwotnych świętości i pozwalasz im kosztować darów, których nam udzielisz w przyszłym świecie. Dlatego z aniołami i wszystkimi świętymi wysławiamy Ciebie razem z nimi wołając. Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości. Błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane.
Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu. Wyznajemy Twoje zmartwychwstanie. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa.
Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Leonem, naszym biskupem Markiem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogu Rodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami, wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieku podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa.
Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże, Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Pouczeni przez Zbawiciela i posłuszni Jego słowom, ośmielamy się mówić: Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom.
I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa.
Bo Twoje jest królestwo,
Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostołom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na nasze grzechy, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Pokój Pański niech zawsze będzie z wami.
I z duchem Twoim.
Przekażcie sobie znak pokoju. Pokój. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, daj nam pokój.
Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę.
Amen.
Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja.
Jeśli kto chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech weźmie krzyż swój i niech mnie naśladuje.
Módlmy się. Boże nasz Ojcze, przyjęliśmy Najświętszy Sakrament. Pokornie Cię prosimy, aby za wstawiennictwem błogosławionego Władysława zawsze trwała w nas pamięć o męce Twojego Syna oraz jej owoce. Przez Chrystusa Pana naszego. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.